One Punch Man, drugi sezon. To bardzo smutne, kiedy widzimy tak zajebisty potencjał spierdolony za pomocą tak dużej ilości chujowych scen, których jedyną opcją jest tylko i wyłącznie nabicie kabzy i zbieranie oszczędności. Tak dużą ilość still frame'ów nie widziałem nawet. Nie mam słów. Jedyną rzeczą, jaką mnie pociesza, to tylko i wyłącznie ten fakt, że Berserk jest gorszy. Ale to marne pocieszenie. Jezus Maria, jak można pracować w tym zawodzie i doprowadzić do tak znacznego upadku jakości? Chyba naprawdę ci ludzie, którzy robią to anime, albo nie wiedzą, o co w nim chodzi, albo nie rozumieją, o co chodzi tak naprawdę w anime, albo zasadniczo po prostu nienawidzą własnej pracy, a moim zdaniem trzy rzeczy naraz. Chuj wam w dupę za spierdolenie zajebistej serii. Dziękuję.